Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale Golden Maniek. Mamy dzisiaj środę, zostało mi jeszcze cztery godziny pracy, kręcenia rogalików i tak jak dwa tygodnie temu postanowiłem sobie po pracy wyskoczyć na dwie trzy godzinki nad Tamizę. Dzisiejszym celem będzie Battersea, strona północna. Byłem tam na tym miejscu tylko raz. Co udało mi się tam znaleźć? Zapraszam, tutaj będzie taki odnośnik do filmiku. Wejdziecie sobie tam, zobaczycie, co tam wykopałem. A co dzisiaj uda mi się wykopać? Zobaczycie w tym odcinku. Kilkanaście kolejnych godzin spędzonych nad Tamizą, kolejne nowe jakieś ustawienia wykrywacza. Będziemy działać, będziemy starać się kopać skarby. A jeśli dzisiaj się nie uda nad Tamizą, to jutro jestem umówiony z Dawidem, lecimy na pastwiska i tam będziemy szukać naszego skarbu. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Miłego, hejka. Ja już na miejscu, nad Tamizą. Woda powoli schodzi, odsłoniła już kawałek brzegu, którym można chodzić. I wypatrzyłem już e, pierwszą monetkę. <laughs> Zeskoczyłem dosłownie z drabiny. Zobaczcie, tu jest drabinka. Jeszcze się dobrze nie rozpakowałem, a już oczami pierwsza monetka spróchniała. Zobaczymy, co dalej tutaj pokażę. Ale kurde, jest dużo, dużo, dużo e, żelastwa. Sami zobaczcie, ile tego jest. Ciekawe, jak tu się będzie szukało w tym żelastwie. No ale zobaczymy. No. Ja się tym nie przejmuję. Wtedy też parę jakichś fajnych rzeczy fajnych wyszło. Także przebieram się, znaczy przebieram. Odpalam sprzęta i do dzieła. Widzimy się przy jakimś, przy jakiejś monetce. Oczywiście na pierwszą krągłość nie trzeba, nie trzeba było długo czekać. Sami zobaczcie. Pierwsza monetka na samym wierzchu. Co to jest? Już przecieram. No i nie wiem. Nie no, baba na wózku, one penny. Zobaczcie, na samym wierzchu leżała. Także no, <laughs> ta miejscówka też tutaj wykopałem sporo monet, ale żelastwo daje po uszach. No nic. Pierwsza moneta jest. Lecimy dalej. No i tutaj mam sygnał. Chciałem już kopać, ale sygnał leży na wierzchu. Jest nim guziczek.
Bez łóżka, ale z dupką. Także mamy guziczek. E, parę monetek już wykopałem, teraz guziczek. Także co, lecę dalej. No i mamy e, tego wypadu pierwszą monetę zagraniczną. Sami zobaczcie, kurde, aż się zdziwiłem, co to za monetka. E, widzę, że jest tam coś napisane Sierra Leone tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. Pierwszy raz taką monetę w ogóle widzę. Z tyłu jakiś gościu. E, jest coś tutaj. <laughs> Nie mam pojęcia, skąd jest ta monetka. E, muszę o niej poczytać. Oczywiście wstawię wam opis. Mówię, no pierwsza zagraniczna i pierwsza moja chyba w życiu taka kurde monetka, bo no wcześniej nie spotkałem się z taką monetą. Nawet zbieram te monety z całego świata także, ale takiej jeszcze nie mam, więc ta na pewno trafi do mojej kolekcji. Lecę dalej. Tym razem wyszła taka oto moneta. Dawno jej też nie wykopałem. Jedna, druga pensa. Muszę się troszkę odwrócić, żeby nie wiało. W którą co stronę wieje, o tak. No, także mamy jedną, drugą pensa. I tu jest chyba Elizabeth, jak się nie mylę. No, także tutaj coś starszego wyszło. Cieszę się, lecę dalej. Tu z tego dołeczka przed chwileczką wyskoczyło mi coś takiego. W pierwszej, my, w pierwsze takie moje skojarzenie to były może wpinki do mankietu, czy coś takiego na jakimś łańcuszku, no ale mówię, po co komu łańcuszek? Więc nie wiem, do czego to mogło służyć. Takiej oto długości jest, sami zobaczcie. O, tak. Widać, że tył jest ewidentnie gwintowany i nakręcany. Czy tu jakieś zdobienia są? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć. Jeśli macie jakiś pomysł, śmiało, proszę piszcie w komentarzach, bo ja na razie póki co nie mam pojęcia, co to jest. Lecę szukać dalej. Uuu, powiem wam szczerze, że chyba wykopałem póki co dzisiaj fanta dnia. Już wam to pokazuję. Tylko przemyję. Ale się cieszę, gdzieś już to kiedyś widziałem. E, powiem wam tak, no nie wiem, to jest chyba George trzeci. Zobaczcie na to. Tarcza z tyłu przypomina mi Gwineę. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest teraz token e, do jakiejś gry, czy token monetowy jakiś. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty chyba jest rok. No coś pięknego. <laughs> Ale trafienie. Powiem wam naprawdę mega. No widać tą głowę tego George'ucha, jak to przeschnie. Ja nie mogę, ale strzał. Piękna, piękna rzecz. Naprawdę ta rzecz to już mi kurde dzisiaj rozwaliła system. Super, cieszę się ogromnie. Szkoda, że nie złota, ale i tak jest piękna. Lubię te tokeny z Tamizy, oglądam te filmiki i obserwuję, co ludzie wykopują. Gdzieś już takie coś widziałem, ale na pewno e, sprawdzę to jeszcze dla was. Hejka. Tutaj z tego dołeczka monetka kolejna zagraniczna, już wam pokazuję.
Coś takiego. Nie wiem, czy zobaczycie dobrze. Pięć, pięć jakiś ptas, czy coś w tym stylu. Jakiś kolejny łeb z tyłu. Skąd ta moneta pochodzi, też jeszcze nie wiem. Ale postaram się to dla Was ustalić. Myślę, że będzie bardzo prosto. Ale takiej monetki też jeszcze nie mam. Czyli kolejna moneta zagraniczna do kolekcji. Lecę dalej. Tym razem wyskoczył kolejny e, dziwny guziczek. Może bym go zaraz nie zgubił. Się okaże, że jeszcze go zgubię. Już przecieram, już patrzę. L B N S C Railway. Chyba jakiś kolejowy, tak mi się wydaje bynajmniej. Ale będę chciał go ustalić, co to za guziczek. Cały, z łóżkiem. Wydaje mi się, że kolejowy. No w każdym razie nie będę tu kaleczył. Tak kurde, jak mokry jest, to nie, nie mogę go dobrze wyzumować. Ale jest kolejny guziczek, coś wychodzi, woda jeszcze spada, jeszcze troszeczkę zostało do najniższego stanu wody. Także jeszcze coś może wyskoczy fajnego. Kolejna na oko wypatrzona kuleczka. Proszę. Jaka piękna zieloniutka. No, cieszę się. Kolejna trafi do kolekcji. Muszę policzyć kiedyś, zrobić jakieś sprawozdanie, statystyki, ile tych kuleczek już uzbierałem. Także piękna, zieloniutka. <laughs> Super. Tym razem telefonu dla syna nie ma, ale widzę, że jest jakaś opaska. Ktoś pewno biegał po wodzie i zgubił. Kroku mu nie naliczyło, więc się zdenerwował i wyrzucił. No czasem tak bywa, no. <laughs> Syn pewno z czystą ciekawością zajrzy do środka, co tam drzemie w środku za elektronika. Także ja mu zaniosę, będzie na pewno zadowolony. <laughs> No i teraz chyba <laughs> trafiłem kolejną fajną monetkę. Naprawdę fajną. Chińską monetę trafiłem. I wydaje mi się, że już kiedyś trafiłem na taką chińską monetkę. I tamta okazała się być zwykłym falsem. Mam nadzieję, że ta takim falsem nie jest. I uda mi się oczywiście gdzieś znaleźć jakiś I D. No, choć, chociaż wątpię. <laughs> Te znaczki nie wiem, czy dam radę, ale może jak zrobię jakieś lepsze zdjęcie, może w komentarzach ktoś będzie coś wiedział na ten temat. Jaka fajna monetka. Powiem wam szczerze, wyszła w zasadzie bliziutko, bliziutko tego, tego George'a trzeciego. Widać tam jakieś chińskie, chińskie literki.
Mam jakiegoś gościa chyba od chińskich monet, także spróbuję do niego napisać, może coś ustali. Jest kurde ciężka, także cieszy, cieszy. Lecę dalej, już zostało mi maksymalnie może z pół godzinki i kończę. Także jak coś, to widzimy się na podsumowaniu. No i dzisiaj powiem szczerze, że jakoś monetkowo e, wpadają same monetki. Tutaj kolejna monetka, e, której oczywiście nie mam pojęcia, co, co to za moneta w ogóle jest. Pierwszy raz widzę. <laughs> Także dzisiaj tych pierwszych razy jest naprawdę od groma. Super, no chociaż coś, coś innego. Za każdym razem można się coś pobawić w odszukanie takich monetek w I D. Cieszy, cieszy taka monetka jeszcze na zakończenie. Wychodzą tutaj, dużo wychodzi z tych starych Wiktorii. Liczę na jakieś sreberko, już raz tutaj wykopałem, więc może jeszcze wpadnie. Jeszcze chwilkę pochodzę. Zbliżam się powoli do drabinek, aby się wspinać. Już mówię, ostatnie, ostatnie tchnięcia wykrywacza. I bęk, zobaczcie na to. Ja nie mogę. Idę to umyć. <laughs> Ale jest kurde kolejny fancik. Co to jest? Morley Source. Chyba to jest taki sam żeton, którego znalazłem. Tak. To jest żeton od tego sklepu na Brixtonie. S W dziewiętnaście. Ten sklep nadal się tam znajduje. Coś niesamowitego. Prawdopodobnie to jest dziesięć szylingów token. Z jakąś M-ką wybitą. No coś niesamowitego. No to jest piękne. Powiem wam tak. Widzicie tamto, gdzie budują? Tam znalazłem właśnie te pięć szylingów tego tokena. No a tutaj kurde znalazłem tego. <laughs> Ale jest. Dzisiaj naprawdę tokenowy, monetkowy odcinek. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał. Coś pięknego. Ale strzał, zaraz robię jakieś fotki. Dobra, kończę jeszcze parę minutek, bo już woda coraz bliżej. Już zobaczcie sami, już mnie tu powoli odcina. Także coraz bliżej, coraz bliżej. Ale są fanty. Jest, baby, jest. Ja już u siebie w ogródeczku. Także zaczynamy krótkie podsumowanie. Jak standardowo zaczynamy od śmieciuchów. Także sami widzicie, ile tego udało mi się wykopać. To są wszystkie te śmieciury. Ołowie oczywiście, blaszki miedziane, jakieś mosiężne, coś w tym stylu. Także no troszkę tych, troszkę tego wyszło oczywiście. E, zawsze, zawsze tych śmieci, śmieci niestety są, ale dzisiaj też nie było tak źle, jeśli chodzi o monety. Monet ogólnie wykopałem około czterdziestu pięciu monet, e, kilka destruktów, sporo monet, e, starszych, czyli tych one, one penny, tu mamy dwa, cztery, pięć monet one penny, dwa, cztery, sześć, siedem monet half penny, mamy dwa, dwie monety sześciopensowe, dwie monety one shilling. Także no sporo, sporo tych monet, nawet powiem szczerze, że więcej wyszło tych monet, y, takich starszych, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, y, wyszło więcej niż tych współczesnych, bo tych współczesnych tylko tutaj. E, do tego te trzy monetki zagadkowe, nie wiem, e, skąd one są, ale to postaram się ustalić. Do tego dwa piękne guziczki, piękny token.
Mogę ten token i ten token, w sumie nie wiem, którą uznać za, za fant dnia. Chyba te trzy rzeczy moim takimi kurde faworytami są. E, ta chińska moneta. Tutaj może troszeczkę lepiej widać te napisy. Mam nadzieję, że jak wyschnie, zrobię lepsze zdjęcie, bo dopiero wszystko poumywałem. E, kuleczki wpadły dwie, jakieś tam jeszcze guziczki, blaszki, ten dziwny łańcuszek, ale tak jak mówię, to, to i to, no to, no to są fanty, tak? To są fanty tego wypadu. Śmiało mogę stwierdzić, że tak, to są te rzeczy. Piękny token, piękny tutaj kolejny token. Sami zobaczcie, George'a trzeciego w pięknym stanie. E, te dwa guziczki tak samo piękne. No coś powychodziło, także jestem mega zadowolony na trzy godziny i dwadzieścia minut dokładnie chodzenia, bo tyle, e, tyle miałem parking, e, tyle mi skasował za parking trzy godziny dwadzieścia minut. Uważam, że nieźle. czterdzieści, ponad czterdzieści pięć monet. Tyle sygnałów w trzy godziny dwadzieścia minut. Także co, ja się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejne odcinki. E, jutro będzie prawdopodobnie pole, może w sobotę jeszcze Tamiza, jak da radę oczywiście, jak nie wprowadzą kwarantanny. Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich oczywiście patronów, zapraszam również na Patronite'a, do subskrypcji, lajkowania, komentowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.